Witam wszystkich, witam na kanale. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o Różańcu Świętym i głębokiej pobożności ojca Pio de Pietrelcina. Ojciec Pio znany jest ze swojego życia wypełnionego modlitwą, poświęceniem i ogromną miłością do różańca. Przyjrzyjmy się pięciu powodom, dla których ojciec Pio zostawił nas, abyśmy położyli różaniec święty pod poduszką i jak może to nas wzmocnić duchowo. Zostań ze mną do końca i odkryj przemieniającą moc tej praktyki. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że masz na wyciągnięcie ręki potężną duchową broń, która może działać, gdy odpoczywasz? Istnieje starożytna i prosta, ale niezwykle skuteczna praktyka, która może chronić twój umysł i ducha nawet podczas snu. Nie są to legendarne miecze czy magiczne tarcze z opowieści, ale coś o wiele bardziej realnego i dostępnego – różaniec święty. Różaniec to coś więcej niż seria modlitw. Jest to dar Boży o głębokim duchowym znaczeniu. Na przestrzeni wieków miliony ludzi zwracały się do różańca, aby umocnić swoją wiarę i znaleźć pocieszenie w trudnościach. Istnieje jednak szczególny aspekt tej praktyki, o którym niewielu wie – umieszczanie różańca pod poduszką przed pójściem spać. Ten mały gest, pełen wiary i zaufania, może przemienić twoją noc, zapewniając ochronę i spokój podczas snu oraz wzmacniając twoje połączenie z Bogiem w cichy, ale potężny sposób. Święta Pius z Pietrelciny, ukochany święty znany ze swojego życia wypełnionego intensywną modlitwą i pobożnością, gorąco zalecał tę praktykę. Wierzył, że umieszczając różaniec pod poduszką przed pójściem spać, można cieszyć się pięcioma szczególnymi dobrodziejstwami duchowymi. Dla święta Piusa ten prosty akt był nie tylko symboliczny, ale także skutecznym środkiem ochrony przed negatywnymi wpływami i przyciągania błogosławieństw podczas snu. Umieszczając różaniec pod poduszką, otwierasz swoje serce, aby podczas odpoczynku otrzymać Boży pokój i ochronę, co pozwala o i wzmocnić Twoją duszę. Chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak ten mały gest może przynieść duże zmiany? Poniżej przeanalizujemy pięć powodów, dla których ta praktyka jest tak wyjątkowa. Przygotuj się na odkrycie, jak coś tak prostego może zrewolucjonizować Twoje doświadczenie wiary, zapewniając spokojny sen strzeżony przez boską obecność. Przyjmując tę praktykę, pozwalacie, aby każda noc była głębokim duchowym spotkaniem, a o świcie jesteście odnowieni, spokojni i bliżej Boga. Dlaczego więc nie spróbować tego dostępnego i potężnego oddania? Umieść dziś wieczorem różaniec pod poduszką i pozwól, aby ta prosta praktyka wzbogaciła Twoje życie duchowe w zaskakujący sposób, czyniąc sen czasem ochrony, spokoju i wewnętrznej przemiany. W tysiąc dwieście czternastym roku Dziewica Maryja ukazała się São Domingos de Gusmão, aby powierzyć mu szczególny i potężny dar, różaniec święty. Poprosiła go, aby rozpowszechnił ją jako praktykę modlitewną, która pomoże wzmocnić wiarę, walczyć ze złem i szerzyć przesłanie Boże.
Przez dwa stulecia różaniec był szeroko praktykowany, jednak z biegiem czasu nabożeństwo to straciło na popularności. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym piątym roku Najświętsza Panna ukazała się ponownie, tym razem księdzu Elanou de la Roche, aby potwierdzić obietnice złożone świętego Dominikowi w sprawie różańca. Wyjawiła mu piętnaście obietnic dla wszystkich, którzy z wiarą odmawiali różaniec, a także udzieliła specjalnego błogosławieństwa każdemu, kto nosił go ze sobą. Za każdym razem, gdy Maryja niosła orędzia swoim dzieciom na ziemi, potwierdzała wagę i moc tej modlitwy, podkreślając, że różaniec jest prawdziwym darem z nieba. Siostra Łucja, jedna z wizjonerek fatimskich, oświadczyła, że w obecnych czasach różaniec ma jeszcze większą moc, jaką daje Bóg. Według niej nie ma takiego problemu, jakkolwiek trudny by nie był, którego nie dałoby się rozwiązać modlitwą Różańca Świętego. Na przestrzeni dziejów istnieje wiele świadectw i cudów przypisywanych wstawiennictwu Matki Bożej za pośrednictwem tej modlitwy. Różaniec był codzienną praktyką w domu święta Piusa z Pietrelciny, a także w wielu innych rodzinach we Włoszech w tamtym czasie, które gromadziły się, aby się nim modlić przed pójściem spać. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy Maryja objawiła się w Fatimie jako dziewica różańcowa, ponowiła prośbę, aby ta modlitwa przyciągała błogosławieństwa i odpędzała zło. Ojciec Pio, który żywił głębokie nabożeństwo do różańca, nazwał go swoją duchową bronią. Często zalecał tę praktykę i gorąco do niej zachęcał. Jeden z jego współbraci, francuski Marciano, mówi, że ojciec Pio nie tylko odmawiał wiele różańców, ale praktycznie żył modlitwą, odmawiając jeden różaniec za drugim. Któregoś razu Marcelino musiał umyć ręce ojcu Pio, ale mógł to zrobić tylko pojedynczo, ponieważ nie chciał rezygnować z różańca. Ojciec Pio oświadczył nawet, że chce, aby czterdziestoośmiogodzinny dzień pracy mógł podwoić liczbę odmawianych różańców, a wraz z bratem Anastasiou zorganizował nawet konkurs, kto będzie w stanie codziennie odmówić najwięcej różańców. Któregoś dnia jego duchowe dzieci poprosiły go, aby pozostawił im swoje duchowe dziedzictwo, na co ojciec Pio natychmiast odpowiedział: różaniec. Odmawiajcie różaniec z dziewicą, aby zwyciężyć w każdej walce duchowej. Postrzegał różaniec jako potężną broń daną przez Maryję, aby pokonać wroga i doprowadzić do zbawienia. Ojciec Pio zalecał także, aby jego duchowe dzieci wkładały różaniec pod poduszkę przed pójściem spać, gdyż wierzył, że przynosi to pięć znaczących korzyści duchowych. Po pierwsze, różaniec pod poduszką służy jako duchowa kotwica w chwilach niepokojów, przypominając nam, nawet podczas snu, o obietnicy Bożej opieki. To tak, jakby każdy różaniec był ogniwem łączącym nas z miłością i miłosierdziem Boga, rozświetlającym nawet najciemniejsze godziny.
Po drugie, praktyka ta uświadamia nam nieustanne znaczenie modlitwy w naszym codziennym życiu. Odmawiając różaniec o poranku, jesteśmy delikatnie zaproszeni do rozpoczęcia dnia w dialogu z Bogiem i Dziewicą Maryją. Trzecią korzyścią jest to, że różaniec pod poduszką symbolizuje naszą ufność we wstawiennictwo Maryi. Pomaga nam powierzyć nasze życie i nasze wyzwania Jego matczynej opiece, jakbyśmy podpisywali cichy pakt, pamiętając, że Maryja zawsze idzie u naszego boku. Czwartym powodem jest to, że różaniec pod poduszką przypomina nam o przemieniającej mocy wiary, zapraszając nas, gdy się przebudzimy i odnajdziemy różaniec, abyśmy odnowili nasze oddanie Bogu i z pokorą i ufnością podporządkowali swoje pragnienia Jego woli. I wreszcie, praktyka ta przynosi nam wewnętrzny spokój i poczucie ochrony przed duchowymi walkami. Świadomość, że w nocy mamy przy sobie różaniec, daje nam poczucie bezpieczeństwa, jakbyśmy byli otuleni płaszczem ochronnym, który chroni nas przed duchowymi atakami. Często w środku nocy budzą nas zmartwienia i niepokoje, które wydają się odbierać nam sen i spokój. Są to chwile, kiedy zły może próbować nas zdestabilizować, wykorzystując ciszę nocy i zmniejszoną modlitwę wokół nas. W takich przypadkach obecność różańca pod poduszką może działać jak światło w ciemności, zapewniając komfort i bezpieczeństwo. Kiedy budzimy się i czujemy, że różaniec jest w zasięgu ręki, jesteśmy zachęcani do dziękowania Bogu i Matce Bożej za udzieloną opiekę. Zatem wkładanie różańca pod poduszkę wykracza daleko poza praktykę pobożności. Jest to akt wiary, zaufania i poszukiwania duchowego spokoju. Jest to sposób na oddanie Bogu i Maryi trosk i duchowych zmagań, które toczymy, dzięki czemu sen staje się czasem odpoczynku i komunii z boskością. Jeśli spodobał Ci się ten film, polub go i udostępnij, abyśmy mogli podzielić się tą wiedzą z większą liczbą osób.